Siemano! Nie zdążyłem! <laughs> A to był szybki pit stop. Dobra, mów co gdzie, jak jedziemy na szybkości.
No to na szybkości lecimy do Wrocławia na zlocik. Mieliśmy przygotować golfa, ale że z młodym daliśmy dupy w sumie ogólnie. Ale to było związane z pracą.
Nic nowego.
Znaczy to młody daje dupy, nie ja. <laughs> Związane z pracą. O nie, Insignia wyjeżdża policyjna.
Tak?
DSR, no.
Oho.
<laughs> To sobie postoimy tak chwileczkę tutaj, nie?
<laughs>
No i w każdym razie ciśniemy na zlocik. Apartament mamy wynajęty, właśnie kminiliśmy to przed chwilą. Patrz, tam jadą.
Gdzie jadą? W lewo czy w prawo?
W lewo.
A kierunkowskaz to gdzie? Halo!
Mordy, tak jak kiedyś wam powiem. Jedziemy sobie do Szklarskiej, miło, sympatycznie. Z tobą na pewno nie, sąsiad? Z tobą to było? Z Bobkiem i z Rafałkiem. No i wracając do naszej śmiesznej anegdotki, jakiej zatrzymuje nas policja w Szklarskiej Porębie w nocy, a wiadomo, przejście graniczne to z buzikami, kałachami biegają. No i proste, szybkie pytanie poszło, alkohol, narkotyki, niebezpieczne przedmioty, na co cudowny kolega Popuś odpowiedział, że wszystko mamy, nie?
Tak.
I tak, i tym dziękujemy, załatwił mi trzepanie fury, narkotesty, badanie trzeźwości i w ogóle tak na 2 godzinki kontrol, nie?
Dziękujemy.
Więc dzięki Popuś jeszcze raz.
Ale jak się przeraziła tutaj przychodząc.
To co, Wrocław!
Mordy, generalnie dzisiejszy dzień to jest dzień przygód. Orałem 4 felgi w tym pieprzonym Wrocławiu. To już mnie zabolało. 4 naraz. Nie zmieściłem się między dwoma krawężnikami. Ale no nie tak, że ja bym się nie zmieściłem, bo jestem debilem, tylko tam było za wąsko. I 4 ranty przeolałem, ale Aluś to zrobi, to o to się nie martwimy. Teraz jeszcze byliśmy na myjni przez pieprzoną DV-kę, która mi tu siedzi, która w sumie zdechła, nie, znaczy ostatnio w sumie ona zdechła. Znaczy raz działa, raz nie. I tak się zbieram, żeby ją wymienić. No to zdechł nam Golf na myjni. Nie mógł odpalić. Ale jak widzicie, jedziemy, Golf się sam naprawia, Golf dobre samochody. Anegdotka fajna, dzisiaj Golfem wywaliliśmy w 3 osoby, SQ8, po prostej. Więc albo właściciel to był cipciuś, że tak powiem, i no nie wiem, jak można nie potrafić biegów zmieniać w automacie. <laughs> O, i albo on był cipciusiem i nie potrafił sobie poradzić z dodawaniem gazu, albo Golf rozwala SQ8. Jedno z dwóch. My już powoli dojeżdżamy na zlot drogą tragiczną, dosłownie tragedia. Ja na podwyższonym samochodzie trę wszędzie, ale jedziemy sobie za PM-eczką klimatycznie, więc... O, dzwoni szwagier.
Szwagier już jest. Ała! Samochody od nas też już są, więc całkiem miło się zapowiada dzisiejszy zlocik. A jeszcze milej to się zapowiada soczki później i później klubiki. No tego gorąco nie pokażę, no bo nie będę po klubie <laughs> biegał z kamerą. Ale wierzcie, że będzie fajnie. Co, po zlocie zobaczymy się pewnie rano.
Tak, no jeszcze zawsze mogę obserwować twojego Instagrama, tak?
Właśnie, wpadajcie na Instagrama, który wyświetla się tu! I tam pewnie będzie większość z moich relacji i tam jest ogólnie całe moje życie. Więc jeśli chcecie uczestniczyć w moim życiu, to wpadajcie na Instagramy. Całkiem fajnie też się tam już rozwijamy. A ja bez zbędnego gadania widzimy się na zlocie. Bo tu już mamy dobrą widownię. Ja jeszcze sobie parę razy strzelę. Nie!
<laughs> O!
Telefon zbiłem.
Ale... Mój telefon.
Ale dobrze, że mocno nie było.
Pokaż! Pokaż ładnie!
No pa, jak pięknie. Dobra, to co, trzeba się trochę postrzelać.
Dobra, postrzelaj.
Pokaż, jak to w ogóle strzela, bo ja tego z zewnątrz nie słyszałem. Daj mu chwilę już.
Dobra, starczy, bo mnie bolą.
Siemano mordy, my już idziemy się przejść po całym zlociku. Tutaj szwagier będzie pilnował golfa.
Siemanko!
Bo przez poprzednie komplikacje nie chcę go gasić, bo zaraz się okaże, że na konkurs wydechów nie pojadę. Więc co, my idziemy dalej się przejść, zobaczyć, co tu jest w ogóle ciekawego. Czy jest coś ciekawego, czy ciekawego coś na pewno jest. Ja tu przyjechałem, to już jest ciekawie.
A masz najlepszą furę z lotu.
Gdzie?
Tam koło tego Passata stoi takie...
To, co dzisiaj wy...
Pierdoliłem na światłach, tak?
Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Za światłami. <laughs>
<laughs> W ogóle tak jedziemy, ja tak mówię, ty szwagier! Podjeżdżamy szybkę w szybkę i to! Jedzie, jedzie, nitro patrzy, jak się spróbuj, patrzy golf, nie? Dobra, my lecimy i co, idziemy do przodu przed siebie. Nie, nie widzę nic takiego naprawdę wow. Jeszcze, jeszcze, mam taką szczerą nadzieję, że jeszcze. O, milicja!
Milicja!
Właśnie o tym kurwa mówiłem, nie?
Co tu jest?
Nie, nie widziałem go.
Już można. Dobra będzie. 110, równe 110. To jedzie, chłopie.
Słuchaj, wynik jest dobry, ale nie wiem, czy mogę go wziąć pod uwagę do klasyfikacji. No bo tutaj jest ciężko, że tak powiem, metra zmierzyć i...
Ale daję ten TDI!
No 124,4. Dobra. Następka z golfa. 116, 111,6, 111,6. Już można. Dobra będzie. 110, równe 110. Słuchaj, wynik jest dobry, ale nie wiem, czy mogę go wziąć pod uwagę do klasyfikacji. No bo tutaj jest ciężko, że tak powiem, metra zmierzyć i...
Ale daję ten TDI!
No 124,4. No. Oszukane. O, metr jest metr. Tam piłował.
No to wielkie brawa. 123. 123. Będzie widać? Widać.
Chyba tak.
123. Dobry wynik. Zaczynamy. Ładnie, ładnie gazem poleciało. Ale w 39 tak nie strzelali. 122. No i udało się poprawić wynik 115,7. Brawo, bo to maluszek, brawo dla malucha! Na rajdzie! 89. Frank. 121. 121, 121, 121. Taka oczy, tak, zgadza się. Ja chcę jeszcze raz! 121.
Bo ja dzisiaj 4 felgi zaorałem.
Słyszałem.
Będziesz musiał mącić, patrz! Salusieńkie, się nie zmieściłem między krawężnikami.
To lepiej wyświetlenia zbieraj, bo tanio nie będzie.
Ale ma być dobrze, a nie tanio.
Najlepiej.
Dobra, dość.
O, takie na auto bym zajebał.
Także wszyscy, którzy brali udział, najlepiej żeby tutaj do nas zbliżyli.
Dobra mordy, idziemy usłyszeć i zobaczyć, jak bardzo źle wypadliśmy. <laughs>
Okej, trzecie miejsce w konkursie na najgłośniejszy wydech zdobywa Dawid Wesołowski. Dawid Wesołowski jest tutaj z nami? Jest Dawid. Okej, Dawid. Gratki. Do ciebie dyplom oczywiście i upominek. No i później strzela to czy nie strzela, bo już nie pamiętam. Strzela, no to jak strzela, no to tutaj podjedziemy, będziemy strzelać jeszcze za chwilę, na koniec lotu. Drugie miejsce dla Mateusza Widawskiego. Mateusz Widawski. Brawa dla niego. Brawa, brawa, halo, halo, kto tu jest, to bije brawo, bo drugie miejsce.
Co, udało ci się coś?
I upomineczek.
Nie wiem, nie słuchałem.
Stań tutaj sobie elegancko z boku, tutaj koło kolegi, chodź tutaj, gdzie uciekasz? Gdzie uciekasz, kurczę pieczone? <laughs> Tak.
Pokaż mordę!
No i słuchajcie, pierwsze miejsce z wynikiem 124 dB dla Olka Janiszewskiego i MR2. Zapraszamy, brawa!
To ile ja miałem?
123.
Jak podsumowujesz zlocik?
Podsumowuję niesprawnym lewym uchem.
<laughs>
Fajne stroje, ładne auta. No co, no zlocik, jak zlocik.
Dobra mordy, na dzisiaj już kończymy ten odcineczek. Generalnie mam nadzieję, że wam się mega podobało. Pamiętajcie, żeby subskrybować, komentować, lajkować. Ja jeszcze słyszałem, że dziś zaraz mamy mieć wspólne strzały, więc też się będę pomału do nich szykował. I co? Widzimy się w kolejnym filmie. Jeśli nie widzieliście, zajrzyjcie kolejne filmy tam w tył. Siemaneczko!